Witajcie kochani, tutaj Sylwia. Powiem Wam, że przychodzę dzisiaj z, taką, z takim nietypowym filmem. Film będzie zmontowany z moich, jakby to powiedzieć, etapów pracy, ponieważ nie będę go nagrywała w całości i, i, mon-, i przyspieszała, dlatego że film może być dosyć długi. Podejrzewam, że będę tą rzecz robiła z około dwóch dni, znaczy nie mam więcej jak dwa dni, a ponieważ robię pierwszy raz coś takiego, <clears throat> więc no nie wiem, jak sobie poradzę. Osoba, która jakby dała mi to zlecenie, powiedziała, że na pewno sobie poradzę. No ja, no ja teraz to wiem, że muszę sobie poradzić, skoro się tego podjęłam, ale jest to wyzwanie. Zaraz Wam powiem, co to za wyzwanie. Tu jest przede mną kartka papieru. Nie wiem, czy to widać, ale tu jest odrysowany taki kucharski nóż. To znaczy, tak on będzie wyglądał, tu będzie miał jeszcze rączkę. I to jest prezent ślubny <laughs> dla pana młodego, tak można powiedzieć, ponieważ pan młody bardzo lubi gotować i podobno dobrze gotuje. Nie wiem, nie jadłam jego potraw. Także, no i osoba, która, no przyjaciel jego, postanowił, postanowił, że sam własnoręcznie zrobi mu taki prawdziwy kucharski, porządny nóż. I to będzie jako jego prezent. No i ten prezent trzeba zapakować. I to opakowanie ma być opakowaniem do tego noża, ale jednocześnie ma być e, kartką ślubną. <laughs> Więc to jest takie normalnie pomieszanie z poplątaniem trochę. No, to znaczy się tak, najpierw była mowa o kartce, więc ja się zgodziłam, a później wyszła koncepcja, żeby po prostu, bo ja mówię, wiesz, może ci pudełko zrobię do tego prezentu, ale mówi, nie, no to zrób taką kartkę, żeby po prostu ten, takie coś, taką właśnie pochwę do tego noża, żeby po prostu i ozdób ją, żeby to było i kartka, i to. No więc podejmuję się tego zadania, słuchajcie. Nie wiem, co z tego wyjdzie, może tylko powiem, jakie mam plany. No plan jest taki, że najpierw, że zrobię z tektury podstawę, to znaczy tył. On będzie oklejony papierem skrapowym, takim wzorzystym jakimś, odpowiednim do uroczystości. A na to postaram się do tej części, dotąd, Właśnie zrobić coś takiego, tylko troszeczkę większego, żeby ten nóż można było chować. Tylko że nie będę chyba się już bawiła w takie dokładne wycinanki tego, bo to jest papier, jednak to trzeba by było materiału użyć, bo przecież jak ten nóż tam się schowa, to żeby dziura się nie zrobiła. E, więc pomyślałam sobie, że po prostu zrobię tutaj tak, taką kieszeń. W tą kieszeń będzie się wkładał ten nóż i ta kieszeń tutaj będzie ozdobiona, ale żeby po prostu mm, nie kaleczył on tych ścianek, co prawda one troszeczkę będą szersze, ale głównie chodzi mi o ten czubek. Yy, więc tak myślę sobie, żeby tutaj yy, tyweksem to wzmocnić, żeby on yy, po prostu, żeby nie dało się tego tak przedziurawić. Ewentualnie tak sobie myślę, że może zrobię taką tutaj dotąd, żeby nie będzie już szerzej i żeby on tylko dotąd wchodził, czyli żeby ta przestrzeń między tym była pusta, między tym czubkiem a tym była pusta. No nie wiem, zobaczę jak to wyjdzie. W każdym razie biorę się do pracy i o następnych etapach, jak już będzie jakiś konkret zrobiony przeze mnie, to oczywiście Wam pokażę. A na razie biorę się do pracy. Hejka kochani, kolejna część filmu, jakby <laughs> kolejny etap prac zakończony. Praca teraz taka... Teraz praca wygląda w ten, na, na tym etapie jest. Poprzyklejane wszystko, co trzeba było, a teraz będzie, będą ozdoby. I tak jak powiedziałam, zrobiłam to na taki, akurat miałam taki, mam taki, taką tekturę, ona jest chyba, nie wiem, milimetr, milimetrówka. Bardzo fajna do takich prac. Okleiłam ją z tyłu zwykłym szarym papierem technicznym. I tutaj oklei-, użyłam tutaj resztki kolekcji Stamperii Wedding, ponieważ dużo mi takich dosyć dużo dużych kawałków, bez sensu, nie, ale zostało po robieniu albumu ślubnego i stwierdziłam, że to jest akurat to, co mogę spokojnie wykorzystać. Ponieważ tak jak widzicie, to można tutaj było robić sztukówki, także, a to wszystko i tak będzie ładnie pozasłaniane. Mam nadzieję, że ładnie. <laughs> I nie będzie tego widać, tych sztukowanek. I tak jak tutaj widzicie, jest ta kieszeń, tu będzie wchodził ten, ten nóż, no trzonek będzie widać, a, ale to jest akurat przewidziane. <laughs> I cóż, tutaj wkleiłam suwak, ponieważ taką mam koncepcję, żeby z tego suwaka wychodziły kwiaty. Mam obrączki. Co prawda mam tutaj taką, można powiedzieć, zakochaną parę, ale yy, yy, nie wiem, czy ona mi do końca pasuje tutaj, więc być może z wykrojnika wytnę yy, taką młodą parę. Miałam też koncepcję, żeby to wyciąć i to umieścić, ale chyba to mi się już nigdzie nie zmieści, więc chyba sobie to daruję. No nie wiem, podejrzewam, że jakby pomysł mam, ale w trakcie realizacji się okaże, czy ten pomysł jest ok, czy muszę go modyfikować. Także kochani, to tyle chciałam Wam pokazać, tak ten etap pracy i następne to już będzie całkowite zakończenie. Także do usłyszenia. To jest, to znów ja. To już jest trzecia część filmu. I przychodzę już z gotową pracą. Niedługo muszę, że tak powiem, zadzwonić, żeby osoba sobie odebrała, więc nagrywam szybko film. Tylko jeszcze spojrzę, czy ja jestem na pewno w kadrze. Patrzę, o, o dobra. Tak chyba będzie lepiej. E, to cóż, tak wygląda. Muszę ją tak pokazywać, gdyż jak ją przekręcę, to no niestety nie będzie się mieściła. <laughs> Jest długa, no ale to ze względu na narzędzie, które tutaj będzie umieszczone. I e, no cóż, ozdobiłam, ponieważ chciałam, żeby ta kieszeń miała dosyć, była dosyć taka pojemna, jeśli chodzi o grubość. Tak, także tu będzie właśnie ten, e, ten nóż, powiedzmy. I chciałam, żeby ona tak dosyć mocno odstawała. O, to się właśnie, bo tak zastanawiałam się, wiecie, czy to przykleić, czy nie przyklejać. I, yy, i przykleiłam, później odkleiłam, ale jednak chyba przykleję, ponieważ yy, one taki będą miały fajny, tak mi się wydaje, akcent, bo taki, o, dobra, musi, musi przykleić, musi wytrzymać. No i Co my tu mamy? Wyembosowaną tektureczkę mąż i żona. Wyembosowałam ją na srebrno. To jest suwak. Tutaj, ponieważ podniosłam to na piankach, żeby to było takie wysokie, to musiałam jakoś zamaskować te pianki, więc upchałam sizal. To jest dobry upychacz. No i tutaj zrobiłam kompozycję. Kwiaty są nie przeze mnie robione. Wszystkie są kupione, tylko te są piankowe, reszta papierowych kwiatków. Tutaj też różyczki włożyłam, bo też tu trzeba było zamaskować. I e, użyłam też tutaj, jak widać, e, cekiny, takie pręciki malutkie, drobniutkie, ale taki, kiedyś kupiłam taki wypełniacz do e, środki do kwiatów, znaczy pereł, nie, to miały być pręciki, to są pręciki, ale nie wiedziałam, że one będą takie wielkie, jakoś tam nie doczytałam się i one leżały już długi czas, nie wiedziałam, co z tym zrobić. No i zobaczcie teraz, jak znalazł jako upychacz taki, jako kompozycja. Uważam, że bardzo dobrze tutaj e, pasują. Listki z wykrojników. Mm, wykrojniki mam z AliExpress. Tutaj mm, taki był rant, więc żeby, no tak nie kiepsko wyglądał, a już nie chciałam dokładać kwiatów, bo te kwiaty musiały być, mi, nie wiem, milimetrowe. W związku z tym wymyśliłam sobie, że użyję tutaj takiego, tego żwirku. I kto oglądał moje poprzednie zakupy, któreś z, któreś z zakupu, zakupy ze zlotu, o tak bym powiedziała, to tam e, pokazywałam, jak kupiłam e, farbę e, kameleon różowy ze złotym. I wymieszałam, wymieszałam też z żel medium i po prostu tutaj popaćkałam gdzie yy, tak w różnych miejscach, a szczególnie właśnie tutaj, żeby ten rant tak zakryć, jakby zespolić ten sizal z, z tą powierzchnią, żeby to tak stanowiło całość. Tutaj też zrobiłam kompozycję, tu wycięłam właśnie taki, tak, kwiatuszki, bardzo. Kiedyś u kogoś widziałam, kto to tam, ktoś mówił, że u niej się bez takich wycinanych kwiatków to ona się nie może obyć, więc, a ja y, zapominam o tym. A teraz tak mi tutaj było tak pusto, <laughs> wiecie, a już mówię, no nie będę tutaj tak pchała tych kwiatów, bo może będzie rzeczywiście za dużo, więc wycięłam, podniosłam tak na ten, na tekturkach i tak mi się wydaje, że taką fajną całość to stanowi.
I no tak jak widzicie, banerki też są podniesione na tekturkach. Tutaj suknia i ten frak tak samo. Tutaj też banerek podniesiony. I kwiaty tak po brzegach. To podejrzewam, że nie będzie widać niestety w kamerze, ale wiecie jak, jak wygląda Wink of Stella, nie? To wiecie, jak, że, że ona jest taka bardzo delikatna, więc ja tak po brzeżkach tylko maznęłam kwiatki, suknie, tutaj tą, tą szarfę, krawacik, tutaj te kwiatuszki, banerki na obrzeżach maznęłam Wink of Stella, żeby po prostu się tak delikatnie mieniły. Na szczęście, no właśnie, Wink of Stella ma to do siebie fajnego, że ona się bardzo, bardzo delikatnie mieni i pomimo, że ona jest w kolorze, no powiedzmy srebrnym, no można tak określić, to, to ona jakby nie koliduje z tym złotem. Nie koliduje dlatego, że jest bardzo, bardzo, bardzo delikatna. No i tak wygląda moja kompozycja, tak wygląda moje, moje opakowanie. No mam nadzieję, że się podobać będzie osobie, która zamawiała to u mnie. Zastanawiam się, czy nie zrobić do tego jeszcze pudełka. No bo tak nie wiem, jak ten ktoś to da. No może zrobię do tego pudełko. Co prawda ślub jest jutro, ale hmm. No nie wiem. Nic o pudełku nie było mowy. Ja myślę, że taką torbę, jak na wódki są te torby, takie na alkohol, jak się kupuje, w prezencie daje, to można i ten nóż jak tak będzie, to będzie po prostu w pionie i, i też będzie ok. No, to napiszcie, kochani, co o tym myślicie, o tej mojej pracy. Podoba się albo nie. Krytykę zdrową też przyjmuję. <laughs> Nie boi, prawdziwa cnota krytyk się nie boi. <laughs> A tak poważnie to miałam właśnie, obiecałam, że będzie następny film, to album, który kończę, medial, mediowy album, ale no wyskoczyło mi to w poniedziałek i no już wszystko odłożyłam, żeby to zdążyć zrobić tę pracę. Także album już niebawem. No cóż, to to następnego razu. Kochani, trzymajcie się, życzę mnóstwa pomysłów, lekkiej ręki i do następnego filmu. Trzymajcie się, pa!